Witam, przedmiotem naszego dzisiejszego odcinka będzie kukurydza w puszce. Oczywiście mamy tak, nazwę, czyli kukurydza, mamy tutaj markę, czyli Freshona, tutaj mamy wieczko, żeby nasze kukurydzę otworzyć, tutaj mamy datę końca tego naszej kukurydzy, z tyłu mamy tak, bez dodatku cukru, no spoko, z tyłu mamy tak, kukurydza konserwowa, plastik metale, tutaj mamy ile gram, masa netto i inne pierdoły, z drugiej strony mamy wartość odżywcza oraz tu i tu kod kreskowy. Teraz naszą kukurydzę wypakujemy. Niestety podczas otwierania naszej kukurydzy są lekkie problemy, więc musimy otworzyć ręcznie. Tak wygląda w pełni otwarta nasza kukurydza. Ciekawostki. Oprócz samej kukurydzy znajduje się woda. Jako drugą ciekawostkę pokażę wam, jak zrobić z kukurydzy popcorn. W efekcie dostajemy lekko przerumieniony popcorn. Podsumowując, kukurydza w puszce to nawet dobry przedmiot. Na pochwałę bierzemy to, że możemy zrobić taki oto popcorn, jak widzieliście wcześniej, i to w naszej kukurydzy znajduje się woda, którą możemy ją wypić. A wady są takie, że puszka jest mega twarda, zapakowana jak jakaś bomba i trudno się do niej dostać, więc odpowiednią oceną dla tego produktu będzie 8 na 10.